Czym za młodu nasiąkłem, tym w dorosłości się stałem. Dlatego poznaję świat przez bajeczki z morałem. A tytuł tej opowieści brzmi Mysie Norki i Cień Jastrzębia. Na szerokiej, złocistej polanie, otoczonej pasem trzeszczących trzcin i szumiących słoneczników, leżała sobie kraina, której mieszkańców nie sposób było dostrzec na pierwszy rzut oka. A to dlatego, że były to myszki. Malutkie, zwinne i nadzwyczaj pomysłowe stworzenia, mieszkające w mięciutkich norkach ukrytych pod kępami mchu i traw. Najmłodsze z nich, Miki i Mika, były bliźniakami. Miki miał futerko koloru świeżej bułeczki z masłem, a Mika przypominała odcień mlecznej kawy z kroplą miodu. Oczy miały jak czarne guziczki, które błyszczały radośnie, kiedy tylko bliźniaki wymyślały kolejną psotę lub zagadkę dla reszty mysiego statka. Mika! Wołał Miki pewnego ranka, wyglądając z norki niczym mała peryskopowa antenka. Niebo jest dziś czyste jak pokrywka od słoika. Chodźmy skakać po kłosach. Ale mamuszka mówiła, że w taką pogodę najczęściej pojawia się on. Mika zniżyła głos i rozejrzała się, jakby szept miała ochronić ją przed cieniem. Jastrząb? Fi! Wzruszył łapką Miki. On i tak zawsze śpi do południa, a my mamy czas. Ale mamuszka miała rację, bo właśnie na tym błękitnym niebie, które wyglądało jak rozlane mleko bez jednej chmurki, coś się nagle poruszyło. Coś szerokiego, skrzydlatego, rzucającego cień większy niż czapka słomiana dziadka Mrowisława. To był cień jastrzębia, największego postrachu myszkowej polany. Wszystkie starsze myszki miały na ten cień swoje sposoby. Niektóre chowały się w norkach głębiej niż korzenie dębu, inne ukrywały się pod kapeluszami grzybów, które wyglądały jak tancerze z parasolkami. A myszka pani Dąsaczka zawsze chowała się w słoiku po ogórkach, bo jak mówiła, nikt nie zagląda do starych ogórków. Tylko Miki miał inne zdanie. My nie możemy ciągle się chować, mówił z zadartym noskiem, stojąc na kamieniu jak prawdziwy dowódca. Jastrząb nie może nas wiecznie trzymać w strachu. Jesteśmy młode, mamy energię, jesteśmy bohaterami. Jesteśmy myszkami, przypomniała spokojnie Mika i pociągnęła brata za ogonek, chcąc wrócić do norki. Ale Miki już pobiegł. I to nie gdziekolwiek, tylko wprost na środek polany, gdzie kłosy tańczyły na wietrze jak wachlarze dam na balu. I wtedy stało się coś, co sprawiło, że wszystkim zatrzymały się serduszka. Nawet chrząszcz, który w tym momencie targał mrówce list gończy, przestał i spojrzał w niebo.
Uwaga! Cień! Wrzasnęła pani Dąsaczka i zniknęła w słoiku szybciej niż korek z lemoniady. Jastrząb zakrążył. Jego skrzydła świsnęły jak płachta porwana przez huragan. Miki zamarł, Mika też. A potem, wtedy, kiedy wydawało się, że już po nim, Miki skoczył. Do norki. W ostatniej sekundzie. A jastrząb poleciał dalej, rozczarowany. W norkach zapanowała cisza. Taka, jakby ktoś przykrył całą polanę kocem z ciszy i trzymał palec przy ustach. W końcu Mika szepnęła. I co teraz, bohaterze? Miki, jeszcze trzęsąc się jak kisiel gruszkowy po trzęsieniu ziemi, przyznał. Myślałem, że odwaga to nie chowanie się, ale teraz, teraz chyba rozumiem. W nocy cała polana tętniła rozmowami. Myszy opowiadały historie o strachu, który pozwalał im przetrwać, o odwadze, która polegała nie na szarżowaniu, lecz na mądrym wyborze. Babcia Gryzia, najstarsza z myszek, podsumowała wszystko jak zwykle trafnie. Strach to nie wstyd. To taki mały dzwoneczek w środku, który mówi: uważaj, coś może się stać. Tylko głupiec go ignoruje. A my? My jesteśmy myszkami. Sprytnymi, szybkimi i ostrożnymi. I to właśnie dzięki temu żyjemy. Miki wtedy spojrzał na wszystkich z powagą, jakiej nie miał wcześniej nigdy. Od teraz, jak zobaczę cień, nie będę udawać, że to chmurka. Będę się chować, bo chcę żyć, biegać, śmiać się i opowiadać historie. A do tego trzeba być żywym. Cała norka się roześmiała. Nawet pani Dąsaczka wyszła z ogórkowego słoika. Od tego dnia młode myszki nauczyły się, że ostrożność nie odbiera odwagi, tylko ją wzmacnia. Że rozsądek to tarcza, a nie kajdany, a cień jastrzębia nadal się pojawiał. Ale teraz myszki znikały z jego pola widzenia z prędkością błyskawicy. A kiedy już mijał, znowu tańczyły na kłosach, śpiewając piosenki o odwadze i rozsądku. A morał tej bajeczki jest taki, moje drogie dzieciaki, ostrożność to nie tchórzostwo, to mądrość, która pozwala unikać niebezpieczeństw i żyć długo oraz szczęśliwie. Jeżeli bajeczka się podobała, to bardzo się cieszę. Proszę serdecznie o polubienie filmu, podzielenie się opinią na temat historyjki w komentarzu i subskrypcję kanału, co pomoże w tworzeniu nowych opowieści. Do usłyszenia!